Temperatura sporu o to, kto wygra przetarg na atom w Polsce, rośnie niczym temperatura w Warszawie. A zatem kto wygra? Wydawałoby się, że Amerykanie są faworyzowani, ale w ostatnim czasie Koreańczycy wyszli z konkretami, które mogą, ale nie muszą przekonać Polaków. Zapraszam do kolejnego Energy Drink. Pozdrawiam Państwa spod najwyższego budynku w Warszawie. O, gdzieś tutaj jest. Temperatura jest bardzo wysoka i jestem świeżo dzień po koreańskich dniach jądrowych w Europie, w Warszawie. Tutaj Koreańczycy przyjechali do naszej stolicy, aby rozmawiać o tym, jak mogą współpracować z Polakami przy budowie atomu. Chcieli przekonywać rząd polski do oferty koreańskiej firmy K H N P oraz towarzyszących partnerów z innych firm, bo Koreańczycy budują atom od lat, przejęli tę technologię z zachodu, teraz sami są producentami i chcieliby budować w Polsce. Wiadomo, że Polska ma dokonać wyboru partnera technologicznego w tym roku, żeby udało się zbudować pierwszy reaktor w dwa tysiące trzydziestym trzecim roku. No i wydawałoby się, że faworyzowani są Amerykanie z Westinghouse'a, ponieważ y, tylko rząd amerykański podpisał umowę o współpracy cywilnej z Polakami. Czekamy wciąż na tę ofertę Amerykanów, która ma pojawić się jakoś w wakacje. Można podejrzewać, że rząd w Warszawie także ze względów politycznych chciałby tutaj przyciągać Waszyngton poprzez właśnie kontrakt na sześć do dziewięciu gigawatów energetyki jądrowej, ale Koreańczycy kuszą, nie przestają. Mówią o tym i mówią to też dziennikarzowi Biznes Alert Jędrzejowi Stachurze w Seulu i w innych częściach Korei, gdzie został zabrany na wielkie kuszenie przez K H N P. Koreańczycy mówią, że po pierwsze mogliby zbudować zakład produkcji paliwa jądrowego w Polsce, jeżeli byłaby taka potrzeba. No, duża sprawa, bo na przykład paliwo do Westinghouse'a pochodziłoby z takiego zakładu w Szwecji. Koreańczycy mówią także o udziale w roli podwykonawcy. Jeżeli jednak Polacy nie daliby się przekonać do ich atomu, to taka firma jak Doosan, też znana w Polsce, mogłaby być jednym z podwykonawców. Ale poza tym są dużo ważniejsze argumenty Koreańczyków, które trzeba wziąć pod uwagę. Nie są rozstrzygające, rząd polski musi ważyć różne racje, ale te są ważne. Elektrownia Baraka w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, pierwsze dwa reaktory zbudowane przez koreański K H N P, powstały na czas i w budżecie, a cena może być niższa od innych ofert nawet o trzydzieści procent. No bardzo ważny argument. Solidny dostawca, który buduje na czas i w terminie, w przeciwieństwie do Westinghouse'a i E D F-u, które miały wiecznie problemy z tym atomem, no to jest ważny argument, ale z kolei polityka, z jednej strony współpraca z Francją w Unii Europejskiej, inne kontrakty, na przykład zbrojeniowe, e, francuskie, e, z drugiej strony Amerykanie, e, których chcemy tutaj przyciągać, szczególnie po ataku Rosji na Ukrainę, to są argumenty polityczne, które mogą przeważyć. Rozstrzygnięcie wkrótce, miejmy nadzieję, bo telenowela jądrowa trwa już zdecydowanie za długo. Tymczasem gra wchodzi na ostatnią prostą i temperatura sporu rośnie, tak jak teraz właśnie w Warszawie Państwo widzą. Zapraszam do kolejnego Energy Drink już za tydzień.